Jak odkręcić e, tarczę hamulcową, która no ni chuja nie zejdzie. Zobaczcie. No ni chuj. Potrzebne wam będzie o, takie proste urządzonko. No, takie proste. Tutaj podgrzewamy tarczę, bo żadnym wulkanem tutaj napryskane nie chce zejść. Trzeba rozszerzyć metal. Proszę bardzo. Tarcza i tak, zobaczcie, można na niej, kurde, muzykę odtwarzać. Ogrzewamy. No dobra, i po podgrzaniu. Ach, proszę bardzo. Wystarczy takie coś. I czyścimy piastę. No i na taką od-, odczyszczoną, elegancką tarczę.
Piastę, a nie tarczę.
A, jeszcze jest zakurzona. To ja brekiem. Przeczyścić z pyłu. I zakładamy nową tarczę. O, powierzchnia styku jest wygładzona. Ach, kamerze to tak nie oddaje. No dobra, czas na nową tarczę. Ech, zaraz zrobimy, o, porównanie. Porównanie zrobimy. Dawaj tą tarczę tu. Nowa, stara, na której można by było grać. No ma takie... O.